Hej, hej, widzowie. Jest tu głośno, bym powiedział, ale gramy Barleya na misji z Krukiem, ale mamy Melody, mamy ośmiopita. Barley wali, jak Kruk się pojawia, to ginie Kruk. Bo ja mam ulta, la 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 la. Na Kruka wykorzystam ulta, bo Kruk nie. O, dobra, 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 dobra. Piu, piu, piu. Kruk zabity. Ja też zabity. Wow. Głośno. Melody, wi, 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 wi. Melody, wi, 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 wi. Kokoma, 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 kokoma. Ale debil!
Debil. Debil typowy, debil z Bydgoszcz.
Pu, pu, pu. Ale...
Yeah!
Na, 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 wygrałem to! Nagrywam film na twój.